Dzień dobry Państwu. Anna Witek, diarium T V. Gościem dzisiejszego programu jest pan docent Józef Kossecki, najwybitniejszy specjalista w dziedzinie cybernetyki społecznej, specjalizujący się w walce informacyjnej. Proszę powiedzieć, dlaczego uważa pan, że obecnie Polska nie ma elit z prawdziwego zdarzenia?
Dlatego, że powiedzmy mniej więcej po tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku zmieniono, a właściwie zniszczono procesy kształcenia autentycznych elit, to znaczy takich elit, które potrafią samodzielnie myśleć, samodzielnie zdobywać informacje, oceniać je i bronić się przed manipulacją. Od tego czasu aż do dziś, i nawet w tej chwili ten proces się jeszcze nasilił, po prostu takich elit się w żadnej y, państwowej uczelni czy jakiejś innej instytucji zajmującej się kształceniem nie kształci. Uczy się ludzi na pamięć, na autorytet i po prostu wystarczy wykreować przy pomocy mediów odpowiedni autorytet i już ten autorytet manipuluje.
Podkreśla pan, że po czterdziestym ósmym roku usunięto z programów szkolnych i również z programów uczelni wyższych pewne przedmioty, które uczyły samodzielnego myślenia. Jakie to przedmioty?
Tak, przede wszystkim przed wojną już w szkole średniej uczono samodzielnego myślenia. To taki był przedmiot w liceum, w dwóch klasach liceum, w wymiarze trzy godziny tygodniowo. Nazywał się propedeutyka filozofii i w ramach propedeutyki filozofii uczono logiki, psychologii i elementów historii filozofii. To zostało po czterdziestym ósmym roku z programów usunięte i o ile mi wiadomo, do dzisiaj nie wróciło. No, niezależnie od tego, jeszcze w, w szkołach średnich uczono łaciny, a w klasycznych gimnazjach czy liceach jeszcze greki, a łacina uczyła humanistów przede wszystkim precyzyjnego wyrażania myśli. I od czasu jak usunięto łacinę, to ta nasza polszczyzna się rozpływa po prostu. To coraz bardziej zamienia się w bełkot, a bez precyzyjnego wyrażania myśli nie ma mowy o formowaniu elit.
A w jaki sposób w okresie stalinowskim niszczono polską naukę?
Więc niszczono przede wszystkim w ten sposób, że yy, Od kształcenia kadry odsuwano, i to radykalnie, czasami przy pomocy brutalnych metod, czasami przy pomocy metod miękkich, yy, ludzi, którzy się nie chcieli poddać no, w owym czasie wulgarnej wersji marksizmu, leninizmu, właściwie stalinizmu. I ci naukowcy, którzy nie chcieli się temu poddać, nie chcieli prowadzić zgodnie z obowiązującym właśnie kanonem zajęć, byli odsuwani od kształcenia młodej kadry i to radykalnie.
A które nauki szczególnie ucierpiały?
Humanistyczne oczywiście, bo jeśli chodzi o nauki techniczne czy medycynę, to oczywiście nie było no, marksistowsko-leninowsko-stalinowskiej metody projektowania kotłów przemysłowych. Czegoś takiego nie było, chociaż no, próbowano uderzania w kadry uczelni technicznych, ale to było w okresie stalinowskim wielkich czystek w trzydziestych latach w Związku Radzieckim i to się nie udało, dlatego że jak na przykład no, aresztowano w Charkowie jedynego profesora, który wykładał i znał się na projektowaniu kotłów przemysłowych, a tu budowano przemysł, no to nie można było wziąć czekisty, żeby prowadził indoktrynację na temat kotłów przemysłowych, no, a akurat ten jedyny specjalista siedział w więzieniu jako wróg ludu, no to czekiści wpadli na pomysł, przywozili z więzienia tego profesora, przedtem wychodził czekista i mówił, teraz będzie do was mówił wróg ludu, on ma mówić tylko o projektowaniu kotłów, a jakby mówi o polityce, to go nie słuchajcie. No profesora rozkuwano na katedrę, wykładał swoje i po, do suki, do więzienia. No ale już w Polsce takich rzeczy nie robiono, do nauk technicznych się nie mieszano, do medycyny też nie.
Czyli głównie ucierpiały filozofia, prawo, historia, tak?
Wszystkie nauki humanistyczne, dosłownie.
Mhm.
Dlatego, że zamiast y, po prostu porządnego kursu filozofii to był tak zwany diamat, czyli dialektyka marksistowska. Zamiast porządnego kursu socjologii był materializm historyczny. Ale yy, niech pani nie myśli, że to się skończyło. Nalepki się zmieniły, ale proszę zauważyć, że dzisiejsze kadry, to nawet te, co reklamują się yy, jako antykomunistyczne, to nadal są wychowane na ekonomizmie postmarksistowskim. Jeżeli ktoś mówi, budowaliśmy socjalizm, się nie udało, teraz budujemy kapitalizm, to ciągle jest mentalnie w kręgu tych pojęć marksistowskich, bo to jest siatka pojęć marksistowskich. A siatka pojęć, którą się używa, formuje mentalność i wpływa w zasadniczy sposób na działania.
A po tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku podjęto próby uzdrowienia polskiej nauki. Na ile to się udało?
Proszę panią, te próby polegały na tym, że dopuszczono te kierunki, powiedzmy ogólnie powiem, nauk humanistycznych, które nie były sprzeczne z obowiązującą wersją marksizmu, leninizmu, już w tym czasie nie stalinizmu. Natomiast absolutnie blokowano to wszystko, co było sprzeczne z tym obowiązującym kanonem. A co, a co było sprzeczne? No przede wszystkim nauka porównawcza o cywilizacjach, która operuje zupełnie inną, o wiele bogatszą siatką pojęciową i bardziej diagnostyczną metodologią niż marksizm, leninizm. I proszę panią, to było całkowicie blokowane, do dziś zresztą jest, poza jakimiś indywidualnymi wykładami profesorów, na przykład na K U L-u, czy zdaje się również w tej uczelni księdza Rydzyka. To na uczelniach tego nie ma. Na jednej z renomowanych uczelni yy, doktorant z filozofii, jak wymienił nazwisko Konecznego, to profesorowie pytają, a kto to taki?
Proszę przybliżyć naszym widzom to nazwisko.
Więc Feliks Koneczny jest twórcą Polskiej Szkoły Nauki Porównawczej o Cywilizacjach, którą zdefiniował jako metodę ustroju życia zbiorowego. I to jest coś o wiele szerszego i głębszego, w każdym razie bardziej ogólnego, niż tak zwane formacje społeczne w rozumieniu marksizmu, czy w ogóle ekonomizmu. To znaczy tam jest kapitalizm, socjalizm, feudalizm, o, takie, taka tylko siatka pojęciowa, a Koneczny wyróżnił istniejących w tej chwili wielkich cywilizacji siedem, a historycznych ponad dwadzieścia. I teraz, proszę panią, na przykład zarówno tak zwany socjalizm, jak kapitalizm zupełnie inaczej funkcjonuje, no na przykład w cywilizacji łacińskiej, a inaczej w cywilizacji bizantyjskiej, nie mówiąc już o innych. W bizantyjskiej oczywiście klasą panującą, używając tego języka, czy grupą społeczną, która ma realną władzę, Nie są bynajmniej yy, no, biznesmeni, tylko biurokracja. W okresie P R L-u to była biurokracja partyjna i państwowa. Te dwa piony biurokracji walczyły ze sobą o władzę. Pięścią biurokracji państwowej były wszelkiego rodzaju formacje policyjne ze służbą bezpieczeństwa na czele. Yy, tą walkę biurokracja partyjna P Z P R-u przegrała zdecydowanie. Natomiast biurokracja państwowa ją wygrała i pod teraz szyldem rzekomego kapitalizmu, a w rzeczywistości jest to cywilizacja bizantyjska, biurokracja panuje zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. Przecież jeden biurokrata jedną decyzją może zniszczyć kapitalistę, no można powiedzieć, z marszu. Znamy takich przypadków zresztą wiele. Jak pani porozmawia z biznesmenami, to oni dobrze wiedzą, że, że nie oni są klasą panującą, tylko biurokraci.
A jak było z wymianą zagraniczną na uczelniach? W ogóle w nauce?
No w okresie, w okresie stalinowskim ona była bardzo ograniczona, a po pięćdziesiątym szóstym roku dopuszczono tą, tą wymianę oczywiście, ale proszę państwa, ci co jeździli za granicę, byli z kolei tam indoktrynowani na liberalizm.
Później mam na, mam na myśli, kiedy już to było możliwe. Mhm.
A liberalizm jest tylko jedną z odmian ekonomizmu. Ekonomizm to jest jednostronna teoria rozwoju społecznego, która eksponuje, wręcz demonizuje rolę gospodarki. Wcześniejszą wersją ekonomizmu był liberalizm i tam różne jego mutacje, już nie będę wnikał. Nowszą wersją był marksizm, więc oczywiście marksiści, tutaj ekonomiści zindoktrynowani po marksistowsku, znali liberalizm jako jedną, jako jedno ze źródeł marksizmu i tam bardzo dobrze łapali te wszystkie teorie. No i w tej chwili, proszę panią, oni po różnych stypendiach tam zagranicznych, zwłaszcza w Ameryce, yy, zwłaszcza stypendia Fulbrighta na przykład, no to po prostu realizują tak zwany kapitalizm według podręcznika ekonomii marksistowsko-leninowskiej. Mam ten podręcznik jako dowód rzeczowy z, z epoki, yy, tylko nie według rozdziału o ekonomii politycznej socjalizmu, tylko według rozdziału o ekonomii politycznej kapitalizmu. Ale to jest nadal z tego samego podręcznika.
A czy nie sądzi pan, że dziś, mimo wydawałoby się łatwiejszego dostępu do wiedzy i do informacji, to w porównaniu z, z czasami przedwojennymi trudniej jest, trudniej jest stwierdzić, jaką wiedzę, jaki zasób wiedzy i wiadomości powinna mieć elita?
No trudnie jest o tyle, że przed wojną elitę formowała już szkoła średnia, nie wyższa.
Mhm.
Na wyższej to już, to już była elita. Człowiek, który miał maturę, przed wojną zaliczał się do elity. No na przykład według takiego no, historycznego rocznika statystycznego wydanego niedawno przez G U S dowiedziałem się, że maturę zdawało w latach trzydziestych rocznie zaledwie po kilkanaście tysięcy ludzi rocznie. A w tej chwili no to przecież na wyższych studiach, a to wszystko są ludzie z maturą, mamy no blisko dwa miliony, powiedzmy milion osiemset tysięcy. No i proszę panią, yy, ta elita nasz już yy, podczas nauki w szkole średniej uczyła się operowania informacją, formułowania myśli, krytycznego myślenia, docierania do źródeł informacji.
Ci młodzi ludzie byli bardziej przygotowani do życia już, tak?
Byli przygotowani do życia i przede wszystkim do samodzielnego podejmowania decyzji. Natomiast w tej chwili absolutnie tego prawie żadna szkoła nie uczy. One są tak zorganizowane, żeby działać zgodnie z interesami kadry profesorskiej. To jest biznes, który sobie znakomicie zorganizowała profesura, ale z myślą o sobie.
Znaczy mówi, mówi pan o wyższych uczelniach w tej chwili.
Tak, mówię o wyższych uczelniach.
Mhm.
O swoich interesach, a nie o interesach młodych ludzi. A jaki na to dowód? Ano taki dowód, że wśród ludzi z wyższym wykształceniem coraz bardziej rośnie procent osób bezrobotnych. Czyli trend w tej chwili na wyższych uczelniach u nas jest taki, że w coraz większym stopniu uczelnie kształcą kandydatów na bezrobotnych. To jest najlepszy dowód, że, że ludzie nie potrafią yy, no, znaleźć się w życiu po prostu. Druga sprawa to na Zachodzie jest jeszcze gorzej. W Hiszpanii, jak niedawno yy, czytałem, yy, to już jest ponad pięćdziesiąt procent bezrobotnych ludzi wśród młodzieży. U nas jeszcze nie, ale to rośnie oczywiście.
Wśród młodzieży wykształconej?
Wśród młodzieży wykształconej, oczywiście. Więc tutaj trend jest bardzo niepokojący, no ale proszę Państwa, no cóż się dziwić, jeżeli na uczelniach nie ma przedmiotów No, nie, nie mówię o uczelniach technicznych i nie mówię o medycynie, gdzie uczą konkretnego zawodu, konkretnego rzemiosła na wyższym poziomie i oczywiście tam ci ludzie jakoś pracę znajdują, jak nie w Polsce, to za granicą. Natomiast jeśli chodzi o blok studiów humanistycznych w ogóle, no to tam się po prostu w coraz większym stopniu kształci kandydatów na bezrobotnych, bo tak, proszę Państwa, nie ma na przykład na studiach weźmy ekonomicznych, nie ma cybernetyki ekonomicznej. Kiedyś była. Nawet w czasach P R L-u była. Teraz usunięto. Prawdopodobnie nie ma nawet specjalistów do tego. Jeżeli chodzi o cybernetykę, to można to sprawdzić oczywiście w internecie. Jest tylko jeden wydział cybernetyki na Wojskowej Akademii Technicznej. No tylko tyle, że on nawet nie ma prawa nadawać doktoratów z cybernetyki. Dlatego, że to, co tam pod szyldem cybernetyki jest nauczane, to jest automatyka, informatyka. No tutaj nawet <laughs> ludzie, którzy kończą wyższe studia, nie rozróżniają cybernetyki od y, informatyki czy automatyki. To się kojarzy najczęściej z informatyką. Mówi się, przestrzeń cybernetyczna, no to jest ta internetowa, to jest przestrzeń informatyczna. A jak to się ma jedno do drugiego? No mniej więcej tak jak powiedzmy na przykład rachunkowość w księgowości ma się do matematyki. Czyli jakby naukę księgowości traktowano jako erzac matematyki. No niby tam też się liczy, ale to jest, powiedziałbym, matematyka no nie najwyższych lotów z punktu widzenia no, choćby bardziej zaawansowanych dziedzin matematyki. Chociaż może być bardzo skomplikowana, bo tam się na przykład procenty składane liczy, ale okazuje się, że absolwenci naszych studiów bardzo często nie potrafią liczyć procentów składanych, a to podstawa przecież całej bankowości.
Czyli elita dziś to przede wszystkim ludzie, którzy umieją samodzielnie myśleć, wyciągać wnioski i jaką wiedzę jeszcze powinni mieć, żeby sobie radzić w, w tym świecie pełnym informacji.
No właśnie, przede wszystkim powinni, powinni mieć wiedzę z cybernetyki społecznej jako nauki o procesach sterowania społecznego, a to przede wszystkim dlatego, żeby się nie dawali manipulować przy pomocy reklamy i propagandy, bo to właściwie mała różnica. Propaganda to jest taka reklama polityczna.
A manipuluje się ludźmi przy pomocy odpowiednich wbudowanych im stereotypów, negatywnych lub pozytywnych. Ich się uczy, co jest B, a co jest cacy, bez sprawdzania. No i te stereotypy są różne dla różnych środowisk. Na przykład dla środowisk prawicowych są negatywne stereotypy komucha, agenta, masona, Żyda yy, i tak dalej. Dla lewicy oszołoma prawicowego to jest negatywny stereotyp, nawiedzony człowiek. No, z kolei pozytywne stereotypy. No, pozytywny stereotyp to jest człowiek tolerancyjny. Nie wiadomo, co to jest, ale to jest wiadomo cacy. Dla prawicy pozytywny stereotyp narodowiec. Nie bardzo wiadomo, co to znaczy narodowiec, ale wiadomo, że to jest cacy. Z kolei dla lewicy to jest negatywny stereotyp, bo na lewicy negatywny stereotyp yy, to jest przede wszystkim nacjonalista, faszysta. O, nie wiadomo, co to jest faszysta, ale wiadomo, że to jest coś bardzo paskudnego. Tak jak dla prawicy komunista. I teraz tych ludzi się przy pomocy tych yy, powiedzmy stereotypów napuszcza na siebie, bo tym z prawicy się mówi, o to jest komuch paskudny, to trzeba go atakować. A tym z lewicy się mówi, to jest faszysta wredny, to atakujcie go. I w ten sposób na zasadzie dziel i rządź skłóca się społeczeństwo, a ci, którzy manipulują tymi stereotypami przy pomocy przede wszystkim mediów, bo dostęp do tych mediów głównego nurtu jest dokładnie kontrolowany, no jakieś tam boczne strumyczki mogą sobie działać wolno, ale główny nurt, prasa, radio, telewizja nie działają. No jest tutaj pewna, pe, pewna nadzieja, mianowicie internet. Internetu się nie da skutecznie kontrolować i manipulować, dlatego że no to jest trochę tak, jakby ktoś chciał walczyć już nie z wiatrakami, ale z wiatrem. No jak się zablokuje jakieś strony, no, powiedzmy w Polsce, no to internauci wejdą na zagraniczne <laughs> portale.
No tak, tylko trzeba wiedzieć, gdzie szukać, jak, jak szukać, prawda?
Tak, no niedawno, niedawno, proszę Państwa, taki jeden mój wykład na temat tego, jak było naprawdę w Jedwabnym, bo na ten temat też jest wiedza stereotypowa, a nie wiedza rzeczowa. Funkcjonuje w tym głównym nurcie yy, kłamstwo jedwabneńskie po prostu i ja to w takim krótkim speechu wyjaśniłem na podstawie źródeł pochodzących z Jedwabnego, które zbierał tamtejszy proboszcz od świadków naocznych, a nie od takich świadków, co słyszeli od kogoś, kto coś słyszał.
I proszę Państwa, to zostało, to można sprawdzić w YouTube. Jak klikniecie taki mój na ten temat wykład, to się ukaże. W Twoim kraju ten tekst jest niedostępny. Ale oczywiście się znalazło na innym. <laughs> Także to mogą Państwo to sobie odsłuchać, tylko trzeba trochę poszukać na YouTube. Już nie mówię o innych, prawda, stronach, portalach i tak dalej. Więc tu jest, tu jest pewna szansa i dlatego po prostu trzeba docierać do ludzi przez internet, bo prasa, radio, telewizja, czyli tradycyjne media są całkowicie zabetonowane i one służą do manipulacji, przy okazji trochę informując. No ale na czym polega też jeszcze jedna manipulacja? Po prostu zalewa się ludzi nadmiarem informacji. I w tym nadmiarze informacji są również niektóre wartościowe. Tylko człowiek, który nie wie, jak szukać i czego szukać, to się w tym wszystkim zgubi.
No właśnie tego, tego należy uczyć na studiach, prawda? Jak szukać i jak dotrzeć do wiedzy.
Oczywiście, tylko trzeba umieć rozróżnić wiedzę, która ma wartość albo poznawczą, to znaczy coś nam identyfikuje istotnego, i, i do informacji, które mają wartość sterowniczą, to znaczy mogą być pomocne przy podejmowaniu decyzji. Dam taki przykład, no nie z, powiedzmy, polityki czy wielkiej reklamy, tylko z życia. Jest problem doboru partnerów czy małżonków. I tutaj oczywiście tradycyjna psychologia pewne metody oferuje, ale nie wtajemnicza w stronę dowodową prawdziwości tych metod. Czyli trzeba polegać na autorytecie. Pani psycholog czy pana psychologa, bo on już wie. A na zapytanie, skąd on wie, no to i jakie ma dowody na to, że ta jego wiedza jest rzeczywiście diagnostyczna, no to on, on powie, że to się nie udostępnia, prawda, nie fachowcom. Testy na przykład psychologiczne, to proszę poprosić psychologa, żeby dał test wraz z kluczem i z dowodem. No, jak, jak znajdziecie takiego psychologa, co wam was w to wtajemniczy, to bardzo będzie to dobry psycholog, ale to raczej rzadkie przypadki. Proszę zresztą mi nie wierzyć na słowo, tylko proszę sprawdzać to, co ja mówię. Zawsze moim seminarzystom mówię, proszę nie wierzyć w to, co ja mówię, proszę to wszystko sprawdzać.
No a tymczasem jest, proszę Państwa, kapitalna cybernetyczna teoria charakteru stworzona przez głównego twórcę polskiej szkoły cybernetycznej Mariana Mazura, o którym się Państwo nie dowiedzą na uczelniach polskich, no może na jakichś takich uczelniach tak zwanych marginalnych, o których nikt nie wie, to może coś gdzieś tam mówią. Ale w tym głównym nurcie uczelnianym Mazur jest konsekwentnie przemilczany. No i tutaj są kapitalne, nawet ogólnodostępne w książce choćby Mazura Cybernetyka i charakter, a jej pełny tekst jest na portalu Autonom. No, testy psychocybernetyczne, przy pomocy których można optymalizować dobór małżeński, partnerski, czy jaki tam kto inny chce.
No myślę, że nasi widzowie mogą być zainteresowani tym, tym co pan mówi.
No to niech szukają.
Więc odsyłamy do źródeł.
Odsyłamy do źródeł. Autonom i bardzo namawiam na lekturę najpierw takiej krótkiej broszury Mazura Sekrety charakteru, to jest bryk Je, jego autorstwa, bryk z jego obszerniejszej pracy Cybernetyka i charakter.
I to jest praca z, z którego roku?
Książka Cybernetyka i charakter wyszła po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku.
No proszę, więc już kawałek czasu temu.
A w Polsce nie jest znana, chociaż wiem od mazurowców, którzy no, uprawiają tę dziedzinę i współpracują z zagranicznymi ośrodkami, że teoria Mazura jest wykorzystywana w Niemczech i w Izraelu. Tyle wiemy, a może, może jeszcze w jakichś krajach również, z tym, że polska psychocybernetyka już poszła naprzód, bo Mazur zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Teraz niedawno się odnalazły jego rękopisy niepublikowane. To właśnie mazurowcy tam z Autonomu się tym zajmują. No ale myśmy dalej rozwijali te sprawy i na przykład jest też już taka socjocybernetyczna teoria motywacji, również bardzo przydatna przy diagnozowaniu i yy, doboru partnerskiego, i doboru ludzi w miejscu pracy tak samo. Co jest, co jest też ciekawe na, na, na dzisiejsze czasy, że teoria Mazura, teoria systemów autonomicznych Nie uwzględnia płci. Więc na dzisiejsze czasy powinna by się znaleźć w głównym nurcie, a nie jest.
Na cześć.
A dlaczego? Dlatego, że znajomość jej pozwala bronić się przed manipulacją. I ci wszyscy, którzy chcą ludźmi manipulować, nie są zainteresowani w upowszechnianiu tego rodzaju teorii.
Dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Ja również dziękuję.
Naszym gościem był pan docent Józef Kossecki.